Witamy na kanale Łosice Info. Jesteśmy po sesji gminy Huszlew, która się przed chwilą zakończyła. Chyba najważniejszym punktem było głosowanie na temat zawieszenia w czasie tak naprawdę prac nad studium uwarunkowań. Z tego, co z wniosku, który złożył radny Rafał Choronowski, wynikało, aby te prace odłożyć na przyszłą kadencję ze względu na zbliżające się wybory. Wynik był 11 do 12. 11 radnych zagłosowało za przyjęciem tego wniosku, tej uchwały. No i mamy pytanie teraz do mieszkańców, którzy głównie protestowali przeciwko ograniczeniom tak naprawdę w planie zagospodarowania przestrzennego możliwości zabudowy, tak naprawdę działek z możliwością zabudowy oraz wielu ograniczeń wynikających z nowego planu urbanistycznego, który tak naprawdę w dużej mierze faworyzował inwestorów, którzy chcieli inwestować w fermy wiatrakowe oraz kurniki i tego typu inwestycje.
Cała sprawa została przełożona w czasie. Tak naprawdę nie mamy żadnych rozwiązań. I teraz w sumie podsumowuje się te nasze sprzeciwy, jako że wyrządziliśmy krzywdę osobom, które no nie będą miały rozpatrzonych pozytywnie wniosków, które zostały w czasie tych sprzeciwów złożone. Natomiast mi się wydaje, że sprawa do nas powróci i będziemy musieli jeszcze raz się z tym mierzyć.
No, sprawa na pewno powróci po wyborach, czyli najwcześniej w maju, czerwcu, no bo kolejna rada będzie musiała plan zagospodarowania przyjąć. Tutaj mówiła Pani odnośnie tego, że przez Was, przez osoby protestujące ktoś jest poszkodowany. Tak naprawdę no chyba wynika tyle, że po prostu jest odłożone w czasie zarówno głosowanie, znaczy uwzględnienie ich wniosków, jak i waszych.
Tak, wszystko jest przełożone, więc myślę, że to te osoby będą mogły do tych swoich spraw wrócić. Natomiast jeśli inwestor nie zrezygnuje, to do nas też wróci to wszystko, co dzisiaj było poruszane.
No tak, no tutaj wynika, że jesteśmy tak między młotem a kowadłem na mniej więcej okres 4-5 miesięcy. Czy widzicie Państwo jakieś sensowne rozwiązanie z tej sytuacji?
<laughs> Nie wiem. Zmiany w studium to przede wszystkim, ponieważ my chcemy, żeby te inwestycje były oddalone, żeby nie było można stawiać tych wiatraków czy kurników 700 metrów od zabudowań, tylko żeby radni wypracowali w studium taką odległość, która będzie mieszkańców chroniła przed uciążliwościami tych inwestycji.
Okej. Rozumiem, że Pani też się zgadza z tym. Proszę tu bliżej teraz do mnie.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, oczywiście zgadzam się z tym wszystkim, co właśnie koleżanka powiedziała. W ogóle to chciałam podziękować inwestorowi, że dzięki niemu to moje grono koleżanek tak się zwiększyło i kolegów, że naprawdę nie spodziewałam się. No to jest plus. Ale My się jednoczymy i będziemy się jeszcze bardziej teraz jednoczyć, bo widzimy, że musimy na bieżąco kontrolować, co się dzieje w urzędzie gminy, co się dzieje w naszej gminie całej. Nie możemy odpuścić żadnego obwieszczenia, ponieważ te informacje są bardzo krótko, takie wzroczne, bo nie wszystkich uwzględniają, tak? Mieszkańcy naszej gminy przede wszystkim to są starsi ludzie i oni nie mają dostępu do internetu, gdzie to wszystko się umieszcza. No, nie mamy informacji od radnych, od sołtysów, co się zmienia w naszej gminie. Nikt nas nie informuje, po prostu każdy ma swoje sprawy i nie zajmuje się innymi ludźmi. Jeżeli chodzi o te studium, w tej chwili to będzie po prostu odłożone w czasie, ze względu na to, że nie zadowoliło to wszystkich, co zostało ujęte w studium i w jaki sposób. Przede wszystkim liczymy na radnych, że oni zastanowią się nad ujęciem tych wiatraków w takich miejscach, żeby nie szkodziło to dla mieszkańców. No i też nie chcemy, żeby były budowane kurniki w odległości 700 metrów od domów. Czy kurniki, czy biogazownie. Żeby zostało przynajmniej te 1000 metrów, a nawet 1200 dla budów tego typu. Chcemy uchronić naszą gminę od narzucenia nam możliwości, znaczy narzucenia nam tego, żeby każdy mógł budować te kurniki takie na skalę przemysłową w każdym miejscu, gdzie tylko chce. No, na pewno zależy nam na ochronie środowiska, na przyrodzie, która u nas się bardzo dobrze rozwija. Bardzo lubimy oglądać ptaki i zwierzynę w okolicach naszych, jak nam nawet pod dom podchodzą. W takim wypadku, jeżeli chodzi o wiatraki, to nie byłoby możliwe, bo na pewno dużo zwierząt by na tym ucierpiało i ptaków.
No to też jest dość istotny argument, jeżeli chodzi o to wszystko. My do sprawy na pewno powrócimy. Dziękujemy bardzo za wywiad.
Dziękujemy bardzo za pomoc.
No i mamy nadzieję, że uda się Państwu wypracować jakiś konsensus w tym przypadku. No chociaż sprawa nie jest łatwa, bo tutaj tak naprawdę wy, z tego co słuchaliśmy, nie chcecie ograniczać inwestycji w gminie, tylko o to, żeby te inwestycje w gminie były w racjonalnych lokalizacjach budowane.
Tak, żeby po prostu nie było narzucone to, że gmina nasza się wyludnia i my już, i tutaj nie wiem, kto to podjął taką decyzję, że wyklucza się możliwość budowy domów w nowych miejscach.
Bo
A przecież teraz jest bardzo to właśnie na topie, wręcz odwrotnie. Każdy chciałby troszeczkę się odizolować, mieć jakiś bufor taki dla siebie tylko. Dlaczego to ma być ograniczone, skoro mamy tyle terenu? I pięknego na dodatek. A poza tym wiatraki bardzo też szpecą widok przez okno, czy w ogóle widok całej gminy. No, my nie chcemy takich monstrualnych budów. Jeżeli ktoś chce mieć monstrualne budowy wokół siebie, to niech się przeprowadzi do miasta i tam sobie to ogląda. Dla nas to nie jest żadnym urokiem, ani ozdobą na naszym terenie, ani jakąkolwiek ozdobą środowiska.
naszym rozmówcą jest radny gminy Huszlew, pan Rafał Hornowski. To pan złożył Wniosek, uchwałę, tak, o to, abyśmy odroczono pracę tak naprawdę nad studium.
Wniosek uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Huszlew. Cel był taki tego odroczenia, ponieważ plan, który jest projektem studium w tej chwili do przyjęcia w naszej gminie, obejmował obszary zakazem zabudowy, gdzie są ludzie, mieszkańcy naszej gminy chcą realizować przedsięwzięcia, budowę budynków, przede wszystkim mieszkalnych. W pierwszej kolejności powinniśmy dbać o losy naszych mieszkańców, ludzi, którzy posiadają tutaj grunty na naszej gminie, są właścicielami tych gruntów, a wprowadzanie tak szerokich zakazów na terenie naszej gminy jest to niezgodne z prawem przede wszystkim, godzi w prawa mieszkańców i narusza planowanie przestrzenne naszej gminy. Takim drugim moim argumentem przeciwko tejże inwestycji, jeżeli chodzi o farmę wiatrową, tutaj przede wszystkim jest brak kompletności umów z właścicielami gruntów położonymi w sąsiedztwie działki, na której jest zlokalizowany dany wiatrak, ponieważ są to omioty, tak zwane umowy służebności, które powinny być podpisane przede wszystkim z właścicielami tychże gruntów. Dziękuję.
Znaczy ja mam jeszcze takie jedno pytanie. Czy uważa pan, że aż tak duża swoboda w możliwości właśnie inwestowania w postaci wiatraków, OZE, nawet kurników czy biogazowni, pieczarkarni w gminie Huszlew jest stosowne, bo ogranicza się przez to tak naprawdę zabudowę mieszkaniową, która przez pana planistę została dość mocno obcięta, ograniczona, tak.
No uważam, że tutaj w tym przypadku konkretnie tak, ponieważ te wiatraki są rozrzucone po całej naszej gminie, obejmują obszar znaczny naszej gminy, z wyłączeniem tutaj, nie ukrywam, strony wschodniej Makarówki. Tam ze względu na brak zainteresowania ze strony mieszkańców nie zostały zlokalizowane teże wiatraki. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Poprosiliśmy o komentarz do dzisiejszych wydarzeń z sesji wójta gminy Huszlew, pana Stanisława Stefaniuka. Bym poprosił teraz o kilka słów podsumowujących przebieg dzisiejszej sesji.
No jednym z punktów dzisiejszej sesji to była uchwała dotycząca zatwierdzenia opracowanego studium uwarunkowań dla gminy Huszlew. I no cóż, muszę w tym miejscu powiedzieć, że Rada Gminy odrzuciła przygotowany projekt i odkładając go do wstępnie kolejnego okresu, ale no nazwijmy to po wyborach samorządowych, które wiadomo rzeczą jest, że odbędą się 7 kwietnia. No jedną z przyczyn takiego moim zdaniem głosowania no, był fakt, że ta jedną ze zmian, jakie były planowane w stosownym studiu, to była budowa kolejnych farm wiatrowych i to no, nie spotkało się spotkało się, ale z negatywną oceną części naszego społeczeństwa i myślę, że to zdecydowało o tym, że ten projekt został odrzucony i przełożony do ewentualnego uchwalenia w czasie.
Uważa pan, że to jest dobra decyzja radnych, że został ten projekt wstrzymany tak naprawdę, no liczmy na okres blisko pół roku, no bo od razu wiadomo też nowa rada, nowy wójt czy stary wójt, jeszcze nie wiemy, jak to będzie wyglądało, od razu się tym też nie będzie zajmował.
No myślę, że no ja nigdy no nie ukrywam z uchwałami Rady Gminy przez ten cały okres czasu, gdzie przyszło mi piastować funkcję wójta. Nie dyskutowałem, to jest ich bezpośrednie prawo i nie będę również pytał każdego z radnych bezpośrednio o to, dlaczego zagłosował tak, a nie inaczej. Ale myślę, że jest to dobre rozwiązanie, bo to po prostu spowoduje, że będzie można jeszcze raz ewentualnie przystąpić do rozmów. Możliwe i może się również tak zdarzyć, bo jednym z takich bezpośrednich powodów no, był fakt, który wybrzmiał, a dotyczył on no, dużej ilości tych farm. Mówi się tu o 21 sztukach i tutaj, jeżeli chodzi o tych, którzy protestowali, no wyglądało na tym, że byli jak gdyby przerażeni skalą tej inwestycji. Jak się zachowa, nazwijmy to, ten potencjalny inwestor, który ma podpisane umowy wstępne z właścicielami działek, gdzie miałyby ewentualnie stać się wiatraki, to ja na tym etapie po prostu trudno mi o tym w ogóle powiedzieć.
Znaczy, ja powiem szczerze, że byłem troszeczkę zaskoczony samym planem, który tak naprawdę bardzo pozwalał na szerokie inwestycje w gminie, a ograniczał możliwość zabudowy mieszkalnej. Bo jeżeli się przeanalizowało pierwsze mapy, fakt, że dziwne jest też, że te mapy się zmieniały tak naprawdę co miesiąc, no nawet częściej niż co miesiąc, bo w ciągu miesiąca teraz mieliśmy chyba 3 różne projekty złożone przez pana urbanistę. Jednak dalej tutaj na pierwszy plan wysuwają się, no, sądzę, że też w dużej mierze słuszne uwagi mieszkańców, że ograniczamy zabudowę mieszkalną, a pozwalamy na budowę dość dużych inwestycji typu kurniki, wiatraki, elektrownie, biogazownie i tak dalej.
Panie redaktorze, no tutaj na ograniczenie tej zabudowy mieszkaniowej bez nawet tej farmy wiatrowej, to też mielibyśmy wpisane w tym studium pewnego rodzaju ograniczenia ze względu na to, że no, przepis wyższego szczebla mówi, że no, w przypadku, jeżeli no, przyrost naturalny jest taki, a on jest w naszym przypadku ujemny, to tych terenów nie można w studium, a potem w przyszłym planie planować. Możliwe, że to się po prostu zmieni na dzień dzisiejszy. Tak to mniej więcej po prostu wygląda. No oczywiście, jeżeli chodzi o zabudowę mieszkaniową, no to nie ukrywam, że te ewentualne przyszłe domy mieszkalne, jeżeli miałyby po prostu powstać, no to one no w wielu przypadkach no, nie powstałyby ze względu na to, że te 700 metrów od wiatraka uniemożliwiałoby budowę takiego obiektu. Natomiast jeżeli chodzi o inne budynki, no to tutaj takiego zakazu nie ma, bez względu na to, w jakiej tam odległości byłby taki obiekt budowany od potencjalnego po prostu wiatraka. Także no, sprawa najogólniej rzecz biorąc, no, tak tutaj wygląda.